Siemanko, witajcie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałem poruszyć dosyć istotny temat, a mianowicie czego nie powinien robić singiel przede wszystkim w Swingers Klubie. Chociaż myślę, że rady tutaj mogą być wykorzystane w sposób bardziej uniwersalny. Więc lecimy z tematem, jeszcze może łyczek pysznej herbatki z ciemnych owoców. Będzie łatwiej mówić. Pierwsze. Nie bądź do jasnej cholery flejtuchem. Zadbaj trochę o swój wygląd. Idź do barbera, zadbaj o fajną fryzurkę, wrzuć jakąś fajną biżuterię, fajne perfumy. No i do cholery, włóż koszulę. Możesz też pomyśleć, żeby wyróżnić się z tłumu, nie chodzić po klubie w klapkach, to wrzucić jakieś fajne trampki lub pasujące półbuty. Te wszystkie zabiegi na pewno przybliżą Cię do sukcesu w zdobywaniu jakiejś interakcji w klubie. Druga rzecz. Nie stój jak dupa na imprezie w remizie. Jeśli jesteś zainteresowany na przykład jakąś parą, to podchodź sam, pierwszy. To trochę żenujące, żeby para musiała podchodzić do ciebie. Będzie na pewno łatwiej. Nie bój się. Te pary nie gryzą. Często są zainteresowane nawet tobą. Więc jeśli podejdziesz, zwiększasz o dziewięćdziesiąt dziewięć procent swoje szanse na to, żeby się fajnie pobawić. Nie musisz rozmawiać o teorii kwantowej. Nie musisz rozmawiać o nagrodach Nobla. Wystarczy zwykła gadka. Przecież tam pary nie szukają partnera, tylko kogoś na przelotny seks. Trzecia rzecz. Nie bądź nachalny. To, że masz być otwarty i kreować interakcję, to nie znaczy znowu, że masz być nachalny. Nie znaczy nie, jeśli ktoś, jeśli para wyraża głośno, że nie jest zainteresowana kontaktem z tobą, to stosuj się proszę do, do tych słów. Jest to zwykłe chamstwo, yy, brak, brak kultury i niepotrzebnie marnujesz czas. Zamiast bycia nachalnym dla kogoś, poszukaj innej możliwości, innej, innej alternatywy. Nie marnuj swojego czasu i czyjegoś przede wszystkim. Czwarta wskazóweczka. Nie próbuj przejmować partnerki, wyrywać jej niejako z pary. Jeśli w danym momencie jesteś w relacji z parą, to poważaj ich tak samo. Kobieta i jej partner to jest całość w danym momencie.
Nie przysporzy ci niepoważanie tego faktu sukcesu. Nie rywalizuj również z partnerem danej kobiety. To nie ma zupełnie sensu. Ta para godzi się na obcowanie z kimś innym i ta inna osoba nie musi rywalizować o tą partnerkę, bo to już jest przesądzone, jeśli się na to zgodzą. Jest to jakieś utopijne, muszę przyznać, że takie rzeczy się nam zdarzało osobiście, jest to po prostu śmieszne i żałosne. Nie rób prywatnych wycieczek. W momencie, kiedy na przykład jesteś sam na sam, zdarzy się taka chwila, że możesz coś, jakaś interakcja może być między tobą a tą partnerką z, z pary. Nie rób prywatnych wycieczek, nie mów jej jakichś rzeczy w tajemnicy przed mężem. Uwierz mi, to wszystko wyjdzie i będzie tylko źle. Będzie ci to wstawiało w złym świetle i na pewno na przyszłość już nie będziesz miał czego szukać w takim układzie. Piąta wskazówka na deser, coś co bardzo lubię, lubię ten temat, bo osobiście bardzo mnie to wkurza, jak się to dzieje. Singlu nie kłam, proszę. My jako para przedstawiamy Ci swój świat bardzo wiarygodny i bardzo szczery, jakby swoją największą tajemnicę przed Tobą odkrywamy. I nie fajnie jest słyszeć z drugiej strony stek jakichś kłamstw, bzdur. Oczywiście to nie znaczy, że Ty musisz nam wszystko wyjawiać, ale możesz zawsze, odpowiadając na pytania, powiedzieć, że nie chciałbyś danego tematu poruszać. To jest Twoje święte prawo, ale proszę nie kłam, bo to wprowadza złe emocje, złe odczucia i jesteś po prostu źle postrzegany. Na ten temat co możesz mówić, to mów szczerze, albo po prostu pomijaj tematy i nie mów. Mam nadzieję, że ten odcinek przybliżył nieco temat, że da komuś jakieś cenne wskazówki, że będzie wiedział, jak się zachować. Może ma takie problemy i nie wie, czy może sobie na coś pozwolić, jak się zachować i mu to wyjaśni. Jeśli macie jakieś pytania, to proszę o zadawanie w komentarzach. Zapraszam do subskrypcji i pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego. Pa!